No siemaelos, dzisiaj dowiecie się, czy schudłem, a jak schudłem, to ile podczas mojego przejścia polskim wybrzeżem Bałtyku. Ja jeszcze nie spałem. Co? <laughs> Ja jeszcze nie spałem. Ja jeszcze nie wstałem dobrze, bo nie wypiłem kawy, ani nie zjadłem śniadania, dlatego mówię jak debil. Jestem jeszcze w Poznaniu. Aj, coś mi wleciało do oka. Jestem jeszcze w Poznaniu i jutro ruszam, więc już się tak emocjonalnie przygotowuję do tego i mam nadzieję, że moje stopy dadzą radę. I ten film tworzę po to, ponieważ twierdzę, że jest to ciekawy efekt uboczny długiego spaceru, jaki sobie zafunduję. Nie wiem, ile tysięcy kroków zrobię, ile set kilometrów przejdę, ponieważ na razie zakładam tylko to, że wystartuję w Świnoujściu. Jakby destynacja, do której dojdę, nie jest aż tak ważnym celem dla mnie, o tym wspominałem już w innym filmie. Więc tam, gdzie dojdę, tam będzie fajnie. Oczywiście fajnie byłoby też dojść na przykład do Helu albo nawet i dalej pod granicę z Rosją, ale no, tak jak mówiłem, to nie jest ważne. Łyczek porannej kawy. Jeszcze nic dzisiaj nie jadłem. Teraz piję dopiero pierwszą kawę dzisiaj, jest rano, dlatego jestem jeszcze taki niewybudzony do końca i mogę mówić dziwnie, moja twarz też może być taka dziwna. <laughs> A to po to nie jadłem śniadania, aby wiecie, te nasze tutaj badania naukowe były miarodajne jako tako, tak abym po powrocie z Bałtyku znowu wszedł na wagę, bo za chwilę wejdę na wagę tutaj, abym po powrocie też wszedł, no i mógł sobie odjąć lub dodać i zobaczyć, ile schudłem lub przytyłem, ale mam nadzieję, że schudnę, jednak nie jest to cel mojej podróży, ale prawdopodobnie tak to się wydarzy, ale nie będę narzekać, jeżeli to się stanie, no bo wiecie, to dla zdrowia by było, nie? Kurde, to chyba rzęsa mi się podwinęła, chyba tak. Myślę, że nieco lepiej bym się czuł we własnym ciele, ponieważ przez ostatni rok schudłem, chciałbym. Przytyłem, uwaga, 15 kg. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dużo i to jest obciążenie dla mojego organizmu, więc ten trekking też będzie troszkę inny niż rok temu i dalej, no bo jednak 15 kilo w sobie i jeszcze tutaj niespakowany plecak, ale on też będzie mieć 15 kilo, więc 30 kilo, 15 kilo niż zazwyczaj, no to może być wysiłek. No ogólnie to moje przytycie było spowodowane oczywiście zbyt dużą podażą kaloryczną niż moje ciało potrzebowało między innymi. Jem ogólnie myślę, że dosyć zdrowo na co dzień, czasami za dużo, ale zobaczymy, jak to będzie podczas mojej podróży. Pokażę wam tutaj czasami, co jem, znaczy co będę jeść w podróży nad Bałtykiem. Ja jeszcze biorę dwa łyczki mojej porannej cappuccino i bierzemy się za ważenie. <laughs> Ja jestem tutaj, tutaj jest waga i właśnie na nią wskakuję. No to co? Róbmy to. <laughs> No, włączaj się. Uwaga, wchodzę.
89,3. Czyżby schudłem? Zważmy się jeszcze raz. 89,1. Jeszcze raz się zważymy, może tak, o. No dobra, no to mamy wynik. 89 kg i 100 gramów. 89,1. A czy to dużo, czy mało? Nie każdy sobie sam odpowie, myślę, że nieco za dużo. Ostatnio miałem nawet więcej, miałem 91,5 kg, ale to chyba było też po jedzeniu, wieczorem i tak dalej. No to w sumie logiczne, nie? <laughs> To ja teraz co, biorę się za pakowanie tego plecaka, za ogarnianie jeszcze kilku rzeczy, takich jak, nie wiem, zwalnianie pamięci na telefonie, przygotowanie sobie śniadania, jakieś takie płatki, miks orzechów, bakalki i tak dalej, abym mógł sobie na spokojnie to rano jeść, nie martwiąc się o to, że nie mam co zjeść. Mam kuchenkę, wiecie, taki palnik turystyczny, więc będę sobie przygotowywać posiłki. Będę starał się unikać stołowania jednak na mieście, bo to jest wszystko smażone na fryturze. Ja nie jem mięsa, może czasami tam się zdarzy, ale jest to raz do roku. A raczej będę starał się gotować sam. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No ale na pewno nie będę jeść jakichś takich rzeczy jak chińskie zupki i tak dalej. Ale jak się zdarzy, to też nie będę sobie tego wyrzucać, tylko to zjem, ale ja nie lubię takich rzeczy, jest to niesmaczne i bardzo niezdrowe. A przy takich długich wędrówkach jednak ważne jest to, aby zjadać to, co daje nam pożywkę, nie? Czyli witaminy, minerały i te inne. Postaram się też nie pić za dużo alkoholu, wiadomo, jak wyglądają spotkania z ludźmi w Polsce, <laughs> więc zapewne coś tam wleci, ale no przy takim wysiłku nie byłoby to pożądane. No dobra, ja tutaj mógłbym tak sobie z wami rozmawiać, widzicie? Ja chcę z wami rozmawiać, więc zaobserwujcie mnie, abym mógł nadal do was mówić. Na Instagramie będzie nieco więcej, więc wpadajcie. Dobra, spadam. Widzimy się teraz chwilę na szlaku i później jeszcze raz tutaj w Poznaniu. Elo! No właśnie tak sobie <laughs> trzeba radzić. Naczynia umyte, zjedzone, to można iść dalej.
A teraz na przykład jem jabłko i robię sobie kawę. Co prawda zabrakło mi wody, ale tyle mi wystarczy. Złapał mnie deszcz i teraz suszę sobie ubrania. A w międzyczasie właśnie skorzystam z czasu. W międzyczasie skorzystam z czasu. W międzyczasie zjem po prostu jabłko. <laughs> Jestem w Trzęsaczu. Teraz zszedłem z plaży tutaj na przejście, aby zrobić sobie śniadanie, no bo jeszcze nie jadłem, a jest godzina 13. I teraz tak, tutaj zrobiłem sobie kawę, teraz robię tradycyjną owsiankę z owocami suszonymi i dodam sobie, uwaga, czekoladę, bo dlaczego nie? Też jest zdrowa, to jest czekolada 70%, z pomarańczami. Myślę, że będzie to przepyszne. Jest cudownie. <laughs> Pomimo, że bolą stopy i plecy. <laughs> A jeżeli chodzi o to, co piję codziennie, to piję wodę. Nalewam sobie do takiego bidona. Tutaj mieści się litr wody, więc noszę ze sobą, staram się przynajmniej zawsze mieć, znaczy wychodzić na dłuższą trasę z tym litrowym bidonem oraz całą butelką 1,5 litrową. I kupuję wodę wysoce zmineralizowaną, bo to jest ważne, żeby podczas takiego jednak wysiłku, bo to jest ogromny wysiłek, dostarczać też sobie właśnie tych naszych potrzebnych, wiecie, nie? Witaminki, minerały i te inne. <laughs> A poza tym wydaje mi się, że taka woda zmineralizowana jest chyba lepsza w smaku, bo taka zwykła mogę sobie z kranu nalać, nie? A właśnie, ja zazwyczaj w podróży piję wodę z kranu. Na przykład będąc u siebie w domu, w mieszkaniu, też piję kranówkę cały czas. Ale teraz podczas tak długiej podróży wolałbym nie ryzykować, żeby nie mieć, wiecie, dolegliwości, jakichś problemów z brzuszkiem. No, dobra, słuchajcie, bo mi się zrobiła owsianka, to ja biorę się za jedzonko. A teraz napiję się jakiegoś jogurtu, koktajl odżywczy, jakiś mango marakuja z białkiem serwatkowym. Jako przekąska przynajmniej zdrowe. Pycha. Właśnie wyszedłem z wody. Kończę dzisiaj dzień i niestety nie chcę mi się gotować, więc kupiłem sobie gotowca. Ruskie pierogi z Biedry, z cebulką i spokojnie. Z takim widokiem to ja mogę jeść wszystko. <laughs> A to wcale nie jest taka zła propozycja. No, więc zjem jeszcze idę 10 km. A dzisiejszy posiłek pod tytułem obiado kolacja będę spożywać właśnie w takich okolicznościach. Jest plaża, jest zachód słońca, to jest tutaj jakaś kasza, suszone pomidory, papryka, płetki dyni, kiełki. Myślę, że może być to dobre. Jestem właśnie w Bobolinie, przed chwilą spałem w lesie i nie chce mi się gotować owsianki w sumie, więc stwierdziłem, że skoro jest sklep, to kupiłem sobie wodę i teraz zjem sobie na śniadanie taką jakąś biedną <laughs> pizzerkę. Do tego mam jakiś kefir truskawkowy i dwie bułki. No więc zjem jakąś część tego i lecę dalej.
No, placek drożdżowy z keczupem. <laughs> Siemanko, kolejna obiadokolacja. Dzisiaj mam, tak wiecie, <laughs> kupiłem w Biedrze i zjem po prostu. Nic nie będę gotować, bo dużo chodzę i mi się nie chce, no. Ale jest ciepło, więc nic nie muszę mieć ciepłego. Tutaj mam oczywiście taką sałatkę prostą, jakąś tam warzywną. Do tego mam bułkę, taki koktajl odżywczy, on jest białkiem ogólnie, jest wzbogacany. I mam dzisiaj ochotę na słodkie, więc stwierdziłem, że to będzie dobre rozwiązanie. Już piłem to w Kołobrzegu i było naprawdę całkiem spoko. Do tego mam trzy mandarynki i też mam banana. Oczywiście nie zjem teraz tego wszystkiego. Myślę, że zjem sałatkę bułką i wypiję ten jogurt i tyle. I będę szedł jeszcze dalej. Lepiej mi się śpi, jak nie jem od razu przed snem, tylko właśnie teraz jest godzina 20. Jeszcze 2 godziny po tym, jak zjem, będę szedł, więc za chwilę będzie zachód słońca. Uwielbiam jeść właśnie z takim widokiem. Naprawdę sprawia mi to przyjemność i <laughs> jestem jakby bardziej nasycony jedzeniem i doznaniami ogólnie, takimi organoleptycznymi. Naprawdę jest super, jak się je na plaży. Polecam. <laughs> Przez cały dzień dzisiaj pada. Jestem teraz w Jarosławcu, jestem na polu namiotowym, więc grzeję sobie tego gotowca no wiecie, z jakiego <laughs> dyskontu? To co mówiłem właśnie, suszone pomidory, jakaś kasza pesto z słonecznika, jakieś kiełki. Jest naprawdę dobra. Podgrzeję sobie teraz, zrobię kawę. No i posiedzę chwilę. Na razie namiotu nie rozbiję, bo cały czas pada. Nienawidzę takiej pogody, naprawdę, aż się odechciewa. A tak to się prezentuje. A w tle pole namiotowe, na którym się zatrzymałem. Jestem teraz w Dębkach, a dlatego, że późno wyszedłem z namiotu, gdyż padało do 15, więc dopiero po 15 wyszedłem na plażę. I będąc tutaj stwierdziłem, dobra, to już zjem sobie obiadek i pójdę dalej, już nie będę musiał przynajmniej nosić tych ciężkich <laughs> rzeczy do jedzenia. No i zjadłem i teraz tak mi się chce spać, słuchajcie. Położyłbym się i zasnął, jeszcze ładnie świeci słońce. Pierwszy raz dzisiaj tak wyszło ładnie. W ogóle pierwszy raz od kilku dni. No ale zjadłem pomidorówkę. Myślałem, że to będzie mały talerzyk, a to był cały kociołek. Dwa ogromne talerze z tego wyszły, więc zjadłem to. Do tego 4 placki ziemniaczane, które też były ogromne. I do tego piwko, które właśnie powoduje u mnie sen w powiązaniu z tym tłuszczem, z tymi węglami. <laughs> Więc jest już godzina, nie wiem, chyba 19.
Prawie że. No i idę. Idę jeszcze pewnie z 2 godzinki będę szedł przed siebie, jakie 3. Gdzie dojdę, tam dojdę, rozbiję namiot i pójdę spać. No. <laughs> Fajnie tutaj, lubię Dębki. Kiedyś byłem tutaj, 2 lata temu byłem tutaj na spływie kajakowym. Film na YouTubie jest, możecie sobie zobaczyć. <laughs> A teraz jestem we Władysławowie i kupiłem sobie jakieś kabanosy wegańskie i sałatkę z burakiem. I ogólnie jest pogoda, jakby miało zacząć padać. Więc zjem to i albo będę szedł dalej, albo się schowam w Biedronce. <laughs> Dzień dobry. Są takie dni, kiedy nawet nie chce mi się gotować owsianki, nie chce mi się nic jeść konkretnego, bo nawet nie jestem dobrze głodny. <laughs> No i właśnie co? Będę gotować sobie wodę, już się gotuję na kawę. Zjem sobie tylko takiego batona, zwijam się i idę dalej. Później zjem coś konkretnego, ale tymczasem to mi wystarczy. Jestem właśnie na Helu i rozbiłem się na polu namiotowym, ponieważ tutaj nie za bardzo tak można spać, wiadomo, można nagiąć prawo i tak dalej, ale dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj stwierdziłem, że chcę wygody, jutro wybieram się już do znajomych do Gdyni, więc dzisiaj zaszaleję. <laughs> Pokażę wam moje zakupy. Serek jakiś taki truskawkowy, homogenizowany, zapewne zjem to sobie jutro na śniadanie do tych płatków owsianych z jakimiś tam chia i jagodami. Wiem, że to wszystko w plastiku, ja ogólnie na co dzień nie kupuję, linczuję się troszkę za to, ale skończyła mi się owsianka, a chyba już nie będę kupować, po prostu jednorazowo sobie kupiłem takie coś. Do tego jakieś batony. Ja w ogóle zawsze mam przy sobie jakieś 2-3 batony, tak aby w razie co, gdybym już nie trafił na jakiś sklep, abym po prostu miał co zjeść. Witaminki. Zapewne dzisiaj zjem jedno, jeszcze mam drugie. I teraz tutaj mam jeszcze piwko. <laughs> Dawno nie piłem, a muszę opić to, że doszedłem ze Świnoujścia na Helno. Hello! <laughs> I teraz tak, zatęskniłem za jakimiś dobrymi zupami domowymi. I tu mam taką zupę jarzynową. Kupiłem sobie, nie wiem co tu jest, jakiś Polomarket czy coś takiego, więc skład ma bardzo dobry. Więc zjem sobie to, podgrzeję, taka ciepła zupka, powiem wam, że dobrze mi na pewno zrobi. I też miałem ochotę na ziemniaki i akurat trafiłem na takie gotowe. Ja w życiu bym tego nie kupił, będąc w Poznaniu u siebie w domu, ale będąc w podróży, one są ugotowane, wystarczy, że podgrzeję i nasycę się pod względem głodu i pod względem po prostu widzi mi się. <laughs> Więc ja teraz namiot już mam rozbity, siedzę sobie na takim pienku. No i co? Jest ogólnie spoko. Padało dzisiaj prawie cały dzień, więc troszeczkę wygody mi dzisiaj się należy. <laughs> Tym bardziej po tych, nie wiem ile przeszedłem, 450, 500 kilometrów, coś takiego. <laughs> No i dzień dobry. Kawunia oczywiście, serek homogenizowany, truskawkowy i owsianka niestety taka w plastiku. Dodałem banana, zjem to i będę gotowy na nowe przygody. Uuu.
Do mnie za torami, jakbyś jechał w kierunku już autostrady.
A teraz to przykład mam połowę chleba, bo nie było bułek w jakimś tam sklepie na wiosce, więc kupiłem połowę chleba i taką sałatkę i zjem to na kolację i mam jeszcze jakieś wafle i jabłko, więc spokojnie wystarczy. A tam w oddali morze. A tymczasem robię sobie przerwę, później pójdę kilka kilometrów tam lasem, a później znowu pewnie wrócę na plażę, później znowu tędy i tak w kółko, aż rozbiję sobie namiot w lesie i pójdę spać. <laughs> Teraz będę jeść taką sałatkę, po prostu zjem sobie na szybko. Tutaj mam jeszcze jakieś rzeczy, chipsy mam na wieczór, no bo będzie trzeba nieco już zacząć ucztować. Dzisiaj ostatni dzień trekkingu takiego mocniejszego. Dzisiaj dojdę już do piasków, mam nadzieję, więc jutro pod granicę i koniec. No, więc zjem sobie sałatkę, nawet kupiłem sobie i Aśce wiśniówkę, bo znajoma do mnie dołączyła, więc idziemy teraz razem. Czeka na mnie w piaskach. No ale widzicie, mam na przykład takie soki, raz na tydzień sobie kupię, <laughs> wypiję to teraz i wyrzucę od razu szkło, no bo to jest ciężkie. Mam jeszcze jakieś bułki, czasami sobie kupuję takie skyry pitne, jakieś jogurty, mam banany, kabanosy jakieś wegańskie, czekoladę sobie nawet kupiłem, no więc tak, zróżnicowanie jem. <laughs> To jem i idę dalej. Mam nadzieję, że nie zacznie padać, bo chmury są takie czarne. <laughs> Dotarłem. Piaski, granica polsko-rosyjska, granica w ogóle Unii Europejskiej z Federacją Rosyjską. No i mamy to, proszę Państwa, założę okulary i jedziemy. Słuchajcie. Podsumowanko tego, czy to jeszcze nie jest takie podsumowanie, czy schudłem, czy nie schudłem i tak dalej, ale tutaj z tego miejsca powiem wam, jakie są moje przeżycia, doznania, przemyślenia na temat jakby sprawności mojej fizycznej, jedzenia i tak dalej, i tak dalej. W Poznaniu myślę, że częściej pozwalałem sobie na jakieś takie wybryki w formie pizzy, jakichś pierożków, jakichś takich smażonych, fajnych rzeczy. No tutaj w sumie mało kiedy smażyłem. Jak byłem u kogoś, to wleciała jakaś jajecznica, ale zazwyczaj to była jakaś tutaj owsianka. Czasami jak mi się bardzo nie chciało niczego gotować na śniadanie, to jadłem jakieś batony, jakieś dwa albo trzy nawet zjadłem, po prostu zapiłem kawą i szedłem dalej. Takie zdrowe batony, wiecie, ale owsianka bez cukru wybierałem sobie, albo jakieś proteinowe, albo jakiś skyr, cokolwiek, więc śniadania były no czasami bardziej zdrowe, czasami okej.
Ale obiady jadłem przeważnie wieczorem, to już było obiad o kolację, czyli widzicie, że tych posiłków było mniej, w Poznaniu jem ich więcej, ponieważ jest cały czas na miejscu, jestem otoczony jedzeniem, więc jem więcej. Tutaj tak nie było, tym bardziej, że cały czas miałem jakieś zajęcie pod tytułem dreptanie do przodu. <laughs> Więc po prostu tak było mi wygodniej, że rozbijam namiot już na koniec dnia i wtedy jem. Jem i wtedy dodaję sobie różne storieski i te inne i kilka godzin mija, no bo trochę czasu to zajmuje i wtedy idę spać. Co jadałem na obiad, kolację, to już mogliście zobaczyć, że czasami kupowałem sobie jakieś gotowce w formie pierogów ruskich, jakieś tam z cebulą. Ja nie jem mięsa, więc wiadomo, że trochę tych produktów jest mniej, przy tym bardziej w małych miejscowościach, ale gotowałem sobie. Miałem też, właśnie szkoda, że wam tego nie nagrałem, coś nie kojarzę, że nagrałem. Zabrałem sobie z Poznania mieszankę kasz, które gotują się szybko, w jakieś tam 6 minut. I zrobiłem tak chyba, myślę, że z 8 razy, bo miałem 8 torebek i chyba wszystkie zjadłem, że najpierw gotowałem kaszę, tak, najpierw gotowałem kaszę, później dodawałem mrożone warzywa, jakąś taką mniejszą porcję, na przykład z Biedronki, jakieś tam 450 gramów mrożonych warzyw. Wszystko mieszałem. 15 minut i danie było gotowe i zjadłem, to był ogromny gar i wtedy, wiecie, napakowałem się tym, a było to zdrowe, bardzo zdrowe. Jeżeli chodzi o inne jedzonka, takie na wieczór, no to tak jak powiedziałem, jakieś gotowce i chyba tylko 2 albo 3 razy jadłem coś, chyba 3 razy jadłem coś tylko w knajpie. Stwierdziłem, że wolę sam sobie coś ugotować, tym bardziej, że jak wiadomo, w jakichś mniejszych miejscowościach te lokale nie są najtańsze, a jedzenie też nie jest najlepsze, więc no ja ograniczam nawet jedzenie ryb, to też jest mięso dla mnie, a ja mięsa na co dzień nie jadam. Lepiej się po prostu czuję. Ale jem dużo warzyw, tłuszczy, bardzo chętnie właśnie jem jajka. Gdzieś tam się zatrzymywałem, nawet gotowałem sobie na wieczór i jak wiecie, wychodziłem z danego lokalu, jak wychodziłem, na przykład ktoś mnie gościł, to sobie gotowałem jajka i wychodziłem z nimi, później jadłem. No, więc myślę, że nawet zdrowie się odżywiałem tutaj niż w Poznaniu. To jest niesamowite. <laughs> Oczywiście też wleciał jakiś alkohol, bo zawsze po drodze kogoś ciekawego się spotkało i się wypiło. Też nie jakieś ogromne ilości, na przykład wczoraj wypiłem 2 piwa i taką małpkę wiśniówki i dzisiaj mam kaca. Nie wiem, czy widać po moich oczach, ale mam kaca. <laughs> Chociaż powiem wam, że tak się cieszę, że dotarłem tutaj, że nawet teraz mając lekkiego kaca, najchętniej bym wyciągnął zimne, zimne prosecco albo zimnego browara i bym teraz to wypił z ogromną przyjemnością. Jest super, jest super. Jeżeli chodzi o to, jak się przygotowywałem, to dużo, dużo, no chodziłem na siłownię jakieś tam 3 razy w tygodniu, jakaś bieżnia, jakieś cardio, kilka razy też byłem na strefie wolnych ciężarów, żeby tak wiecie, zapakować, żeby plecak nie ciążył.
<laughs> który i tak ciążył, dopiero później się do niego przyzwyczaiłem. No więc tak, siłownia, długie spacery 10-15 kilometrowe w Poznaniu, tak aby nie zaszokować swojego organizmu, swoich stóp do jakiejś nowej czynności, jaką był chód po brzegu. Oczywiście ten chód nieco się różnił od tego tam po lasach w Poznaniu, no bo tutaj jednak piasek, idzie się znacznie inaczej. Noga się nieco zapada, tym bardziej jak jest brzeg taki trochę zerwany do morza, więc wtedy noga uciekała i mogło to powodować przeróżne kontuzje, więc czasami uciekałem na taki właśnie piasek, więc to w ogóle jest hardcore iść po takim piasku. Kiedy już miałem naprawdę dosyć, kiedy już, nie wiem, przechodziłem kilkanaście albo 20 tam kilometrów plażą, to wtedy uciekałem na chwilę na przykład lasem i wtedy nadrabiałem sobie te 10 kilometrów, ale zazwyczaj szedłem po prostu plażą. Myślę, że moja kondycja się znacznie, ale to znacznie poprawiła. Przez miesiąc codziennie w sumie szedłem z tym ciężkim plecakiem i czuję, że schudłem. Czuję, że schudłem, czuję, że jestem zdrowszy. Wypociłem te wszystkie złe rzeczy i teraz po powrocie do Poznania muszę się zmobilizować, aby nie przestać, aby po prostu dalej ćwiczyć, więc mam zamiar chodzić na siłownię jakieś tam 2-3 razy w tygodniu, tak aby, wiecie, aby cisnąć dalej. <laughs> Dobra, widzimy się w Poznaniu, ważę się i sam jestem ciekaw, czy schudłem cokolwiek, bo wiecie, mogłem nabrać trochę wody, trochę mięśni, no, ale jestem ciekaw, jak tam waga moja, masa ciała. Widzimy się w Poznaniu, hejo. <laughs> No siema elos. Wróciłem z podróży, jestem w Poznaniu i nie przedłużając, bo tam już dużo wcześniej powiedziałem, po prostu zważmy się i zobaczmy, ile ważę. No dobra, robimy to. <laughs> Ja już wczoraj się zważyłem, więc nie będę was oszukiwać, że nie wiem. O nie, czekajcie, tutaj coś za dużo <laughs> pokazuje. Za dużo. No dzieje, przecież ważyłem się przed chwilą. Coś chyba nie tak z podłogą tutaj jest. Pamiętajcie, jak coś jest nie tak z wagą, jak za dużo ważycie, to jest złe miejsce. O co chodzi, ludzie? Zaraz wracam. No dobra, ja już wiem, o co chodzi. Słuchajcie, miałem aparat w ręce. <laughs> On przecież waży z 2 kilo. No dobra, ważymy się. 84,2. 84,2 kg. Ja wczoraj się zważyłem i było 83,5. Więc no, ja wróciłem przedwczoraj i zostałem ugoszczony po królewsku. Było sushi, był szampan, a wczoraj piwkowaliśmy i jedliśmy pizzę. <laughs> Więc no widzicie, wróciłem do Poznania i od razu szaleństwo, szaleństwo tłuszczowe i węglowodanowe <laughs> i alkoholowe. No, ale już niedługo się ogarniam. Dzisiaj znowu idę balować. Idę dzisiaj z moimi obserwatorami na miasto.
No, ale tak czy inaczej, słuchajcie, schudłem około 5 kilo. 5 kilo w miesiąc, według mnie to jest bardzo dużo. Nie jestem specjalistą do spraw sportu, żywienia, sylwetki, czy tam diety, ale wydaje mi się, że 5 kg schudnąć to jest dużo. I cieszę się, że nie schudłem więcej, bo to oznaczałoby, że mogę mieć jakieś duże niedobory, że to mogło być strasznie niezdrowe i tak dalej. A ja, wiecie, codziennie szedłem. Codziennie szedłem, moja dieta była różna, czasami lepsza, <laughs> czasami gorsza, ale myślę, że tragedii nie było, jeżeli chodzi o jedzenie i dostarczanie sobie tych wszystkich niepotrzebnych związków, więc ogólnie jestem zadowolony. Jestem zadowolony, ja w ogóle czuję się zdrowszy i czuję się lżejszy. Jakby troszkę mi, wiecie, ubyło. <laughs> Troszkę mi ubyło i ogólnie co? No to dzisiaj jest piątek. Dam sobie luz do końca tygodnia, ale w poniedziałek idę na siłownię. <laughs> Tak więc jeżeli byliście ciekawi, ile można schudnąć właśnie podczas takiej podróży, oczywiście nie był to mój cel, to jest totalnie efekt uboczny, więc spoko, spoko. Fajnie, że nie przytyłem. <laughs> No więc dzięki, że obejrzeliście film, napiszcie w komentarzu coś fajnego, tymczasem nie wiem co. Wypiję kawę i zjem śniadanie. O. <laughs> Na razie, cześć.